Cześć, witam na kolejnym mini wykładzie. Tematem dzisiejszego mini wykładu jest odpowiedź na pytanie, ile trzeba znać słów, żeby poradzić sobie w codziennej komunikacji. Odpowiedź na to pytanie jest względna, ponieważ to wszystko zależy. No ale tak, żebyście mieli jakiś taki punkt odniesienia, to powiedzmy, że w codziennej komunikacji policzono, że ludzie w różnych językach używają od siedmiu do siedmiu i pół tysiąca słów. siedem i pół tysiąca słów, natomiast u nas na kursach jeden podręcznik ma około pięciuset słów. Czyli, hmm, <laughs> czyli jeżeli mamy poziom podstawowy trzy podręczniki, to mamy tysiąc pięćset słówek. Kolejne trzy podręczniki, poziom średnio zaawansowany, trzy tysiące słówek. I z języka angielskiego mamy jeszcze poziom y, zaawansowany, kolejne trzy podręczniki, y, czyli cztery i pół tysiąca i w dalszym ciągu brakuje nam trzy i pół, tak? trzy, trzy, tysiąc pięćset, trzy, cztery i pół. I mamy pięć, sześć, siedem i pół i kolejne trzy tysiące nam brakuje. Czyli dość sporo. Natomiast już widać, że na, na poziomie czwartego podręcznika, na czwartym poziomie już te słówka są takie bardziej, yy, bardziej takie wyszukane. Na piątym są jeszcze bardziej wyszukane i na szóstym są bardziej yy, wyszukane. Yy, czyli jest to bardzo takie względne. Jeżeli chodzi o te siedem i pół tysiąca słówek, no oczywiście dobrze by było je znać. Poza tym, jeżeli ktoś jest na czwartym poziomie, to już sobie ma tyle kompetencji językowych, tyle doświadczenia w radze-, w radzeniu sobie w różnych sytuacjach językowych, że taka osoba po prostu sobie radzi i, hmm, i też dużo słówek rozumie, których nie było na kursie. Natomiast no my w pewnym momencie zrozumieliśmy, że i tak wszystkich słówek wszystkich nie nauczymy, że z każdym poziomem dana osoba nabiera kompetencji językowych i pomimo, że nie zna wszystkich słówek, to jest w stanie sobie w różnych sytuacjach językowych poradzić i z każdym poziomem łatwiej sobie radzi, łatwiej rozumie i myśli w języku obcym.
Natomiast hmm, oczywiście, jak widać, języków obcych można uczyć się bardzo dużo, że nawet jeżeli skończymy te na poziomie zaawansowanym, to będziemy mieli cztery i pół tysiąca słówek i super wiedzę, to i tak jeszcze do innej teorii mówiącej, że używamy siedem tysięcy słówek, jest nam jeszcze daleko. Z drugiej strony widać, że mamy takie codzienne słownictwo, którego używamy często i tam bardzo wydaje mi się, że tam tysiąc słówek, tysiąc słówek to jest ta baza, którą najczęściej używamy. Jeżeli mówimy już wtedy bardziej specyficznie, branżowo, no to dochodzą nam tam kolejne słówka. Zasadniczo najtrudniej nauczyć takich kompetencji radzenia sobie, w, e, nauczyć się radzenia sobie w, w codziennych sytuacjach, douczenie się jakichś takich słówek e, specyficznych, branżowych, e, tematycznych jest stosunkowo łatwo. Natomiast e, no niestety e, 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 naprawdę trzeba poświęcić dużo czasu, dużo się nasłuchać i radia, i telewizji, i mieć dużo doświadczenia w posługiwaniu się języków, żeby, żeby z łatwością posługiwać się tymi siedmioma tysiącami słówek. Mogę tylko powiedzieć od siebie, że tak, jeżeli ktoś będzie miał trzy tysiące, to będzie sobie bardzo fajnie radził. Nawet jeżeli będzie miał tysiąc pięćset, to też będzie sobie radził w codziennej komunikacji. Dziękuję i zapraszam na kolejny mini wykład.